Hej kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku y, chciałabym Wam pokazać zakupy, niewielkie, bo niewielkie, które zostały zrobione w sklepie Biedronka, ale być może coś znajdziecie dla siebie i dlatego stwierdziłam, że to jest dobra okazja, żeby Wam pokazać, co aktualnie jest w promocji. Y, I tak, zaczniemy tutaj od lodów. Niestety nie było naszych ulubionych lodów Frugo, bo my przeważnie właśnie te lody kupujemy. Natomiast wzięłam takie z Korala Twistery. Tutaj mamy wersję dwie niebieskie i dwie zielone. Są to lody takie trochę ala sorbetowe, czyli takie, które my z Tomkiem lubimy. Właśnie takie sorbetowo-wodne lody najlepsze są dla nas. I one są w cenie złoty osiemdziesiąt, nie były na promocji, ale to były jedyne lody, które po prostu jako tako, że tak powiem, spełniały nasze normy, czyli takie lody orzeźwiające. Aktualnie w promocji jest grejpfrut. Ja wzięłam dwa grejpfruty. Są grejpfruty za kilogram trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, przecenione z pięciu dziewięćdziesięciu dziewięciu. Laura, łapaj. Tak? Trzymasz grejpfruta? Okej. Okay. Trzymaj, piłeczka. Em, kolejną rzeczą jest mleko. Mleko również nie było w promocji, ale to Wam pokazuję już wszystko, co kupiłam dzisiaj. Na dzisiejsze zakupy wydałyśmy siedemdziesiąt złotych, nie wiem, czy wspominałam. Mleko półtora procentowe z Mlecznej Doliny dwa dwadzieścia dziewięć. W promocji są aktualnie ogórki szklarniowe za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Ja wzięłam dwa dosyć takie sporawe na kanapki. Guma Orbit for Kids. Ja i Tomek lubimy tą różową gumę Orbit. Tutaj mamy piętnaście mm, tych listków i ona była w cenie trzy czterdzieści dziewięć. Trochę zgniótł się, ale trudno. <laughs> Cebularz dla Tomka. Tomek bardzo lubi te cebularze z Biedronki. One są produkowane przez piekarnię Halina i on jest w cenie złoty osiemdziesiąt dziewięć. Jak jestem w Biedronce, to zazwyczaj biorę Tomkowi, on lubi na kolację sobie zjeść. Dla siebie, ale też dla Laury, bo Laura już też je normalnie jogurciki takie naturalne. Wzięłam trzy jogurty z Primo Cota, te mniejsze, złoty pięćdziesiąt dziewięć koszt jednego i to są naprawdę nasze ulubione, najsmaczniejsze według mnie jogurty naturalne. Tomek ostatnio mówił, że nie ma keczupu, tylko on używał u nas keczupu, więc ja nie jestem świadoma, kiedy on nam, że tak powiem, umyka, a Tomek używa w bardzo dużych ilościach. Zdecydowałam się na kotlina, keczup pikantny hot. Tomek jest fanem właśnie takich bardziej ostrych rzeczy. Galaretka, smak arbuzata. Ostatnio mieliśmy i próbowaliśmy o smaku lemoniady. Zaraz, tam był chyba ananas i coś jeszcze, już nie pamiętam w tym momencie. A dzisiaj stwierdziłam, że natknęło mi się po prostu w rękę galaretka smaku arbuzady. Zobacz, Laura. Tak? Złoty dwadzieścia dziewięć koszt. W promocji jest łosoś, <laughs> łosoś, łosoś z Marinero. Są, jest to plastry wędzony na zimno. I tu mamy sto gramów. Jak wzięliśmy dwa opakowania, to z dziesięciu złotych było przecenione na osiem, więc u mnie na kanapki to jak najbardziej pójdzie.
Był lawasz, wzięłam jedno opakowanie, bo ostatnio jakoś, nie wiem, mi się chyba przejadł, ale koszt to cztery złote, nie był w promocji, bardzo go lubię, tylko ostatnio go dosyć dużo zjadłam, więc jakoś nie miałam ochoty kupować większej ilości, bo czasami biorę większą ilość i mrożę po prostu. E, niezmiennie jednak Wam polecam i według mnie jest naprawdę bardzo fajnym zamiennikiem pieczywa. Odnośnie pieczywa to dla Tomka wzięłam chleb żytni ze słonecznikiem, pieczywo żytnie. Tutaj mamy sześćset gramów, koszt to jest e, trzy złote. E, dalej, dalej, dalej. Zapalniczka, słuchajcie, ostatnio e, tej nocy właśnie nie miałam czym e, podgrzać wody, jak e, gotowałam mleczko dla Laury. E, I stwierdziłam, że, a nawet nie sprawdzałam, czy działa. Działa, dobra. E, wzięłam z taką paprotką, e, koszt to był złoty piętnaście takiej zapalniczki. E, I rzecz, która e, ostatnia w sumie, jak widzicie. Proszę, ketchup. Potrzymasz ketchup? I tutaj mamy dwa wina, słuchajcie. Te wino już próbowałam, jest przepyszne, jak schłodzicie to praktycznie jak lemoniada. Oba mają dziesięć procent i oba są z firmy Montesanti. Ten naprawdę dziesięć na dziesięć i byłam ciekawa tej serii właśnie w innym smaku, więc dlatego też wzięłam dwa. Spróbujemy sobie z Tomkiem tego drugiego. I to jest w cenie sześć czterdzieści dziewięć, to jest wino dziesięcioprocentowe, takie lekko musujące, praktycznie naprawdę jak orężatka i bardzo, bardzo smacznie smakuje schłodzone, więc na pewno będziemy zadowoleni na aktualną pogodę. I to jest już wszystko, moi kochani, także koszt to przy, bez kilku groszy siedemdziesiąt złotych wyszło. I teraz ja ze swoją asystentką będę chować, albo proszę, będziemy chować to. No, także, no nie wiem, nie jest tutaj jakoś mega dużo tych zakupów, ale no dwa tutaj, jak widzicie, winka i też łosoś podbija na pewno cenę. Także moi kochani, pozdrawiam Was bardzo gorąco i serdecznie. Trzymajcie się cieplutko, uważajcie na siebie i pozdrawiamy razem z moją kicią. Pa, pa! A właśnie, <laughs> tak? Pozdrawiamy, do widzenia. Pa, pa!